Wrócą? Chyba nie wrócą.
Powiem ci, jakiś wypadek.
Dziś ładnie poszły gołąbki. Same murzyny akurat dzisiaj poszły.
Tylko się wypadek, nie uważam.
Tak wyjebałem się.
No ja już ich nie widzę.
Ja ich nie widzę. Het tam
Są tam nad chmurą.
To jest poszło, wiesz, tak. Jak jest planteka u nas na belka, to tak wysoko.
A, tam het, no. A daleko są.
No, są spokojnie nad tym. No.
No daleko jednak.
Dalej.
Powiem ci, pojedziesz, to zobaczysz.
Pójdzie. Jedziemy? Gdzie? Poszli, nie ma. Dobra, żarnik przewrócić. Budę zamknąć.
A ta koczka poszła ci, czy nie?
Która?
Ta koczka. O ta.
Dobrze, że pod słońce akurat. To ze słońcem wrócą.
No poszła.
Wszystko było. To nie jest, to jest ta przeplotowa, ona chodziła w tym budzie.
No, dwa przyszły. Heh.
To murzyn?
Jeden tu, drugi tu gdzieś.
Staropolski to przecież.
Nie białe, na plecach nie ma. Ja wróciłem.
A, wróciły.
No nic, zobacz jak słońce, jak ostre. Ostre słońce.
Nie, no już tu są, no co bez przesady.
Ale to nigdy tam nie chodziły. Nie?
Nie, już się plączą.
Piękna pogoda dzisiaj, to i gołębie chodzą. Jedne poszły.
Tylko się mienią.
No u mnie też się mieli.
Drugie tutaj sobie chodzą.
Aż się wymieniły.
Ale ładnie wygląda, bo bialutko. Parę kolorków jest. Ale tamte w ogóle nic nie zrobią. Później będzie
Dzisiaj ciekawy dzień.
A jak obijają tego wariata mają.
Dobra, to.
Tam to są.
No tak. A u mnie dzisiaj się wybiły i wira nie miały.
O. Boże, moje winerki.
Następne poszły.
Tam resztę to chuj kurwa, winer.
No nie spędzaj ty, kurwa. Ja spędziłem, poszli, teraz drugie.
Moich by też nie było, bo u mnie też chodzą, kurwa, ostro.
Ty, no tak się wybiły i teraz coraz albo dalej, albo niżej są.
Tak. Jurek, dawaj ty. Jurek, dawaj teraz ty swoje zbudy.
Tak, ja mam dużo też.
Może wrócą?
<laughs>
Oba, co się dzieje. Pindor jak zegna, będzie ścinał.
Tamte kręcą tam za 30 sztuk.
Daleko poszli.
A jeszcze dwa tam są.
Tamtych to już nie widzę, nie będę ich nagrywał.
No tu są nad zapadką może nie nad rzeką.
Nie, dobijają na koło. Ty, pojedynki dobijają skądś. Albo tamte się odjebały. I wracają też.
Idą do moich, ty, powoli po rzece idą do moich.
Tak, razem przyjdą.
Ale się wkurzył.
Na pewno.
Ja sobie myślę, nie zdaję sprawy. Ja też sobie tak nie zdawałem sprawy, jak wtedy tam do Krzyśka poszedł.
O, bo. A on to. O, jeden wrócił. Murzyn.
Dwa.
A to twój.
To moje powracały, bo się z nimi zabrały.
He.
Chyba. Albo jego.
Nie, twój. Murzyn wrócił.
Tu nad zapadką.
Masz ty starych tam ten. Trochę. Czarny. Już.
Okropnie.
Siada.
Te wracają.
Parę sztuk ciągnie w tamto.
A, nie, jednak jeszcze nie wracają.
Znaczy te świeże.
Wciągają się w tej z powrotem.
Będą się ciągać, a jakieś gówno zostanie. Jakieś przyjdą i tyle.
Te stare.
Ty już masz po głębie.
No ja powiedziałem, że...
Jeden ma po gołębiach, drugi ma po gołębiach.
Tak, w ogóle. To
No jeszcze nie odeszło aż tak, że ten, ale
A ta moja to he tam wypierdolił, ale wysoko. Tu idą nisko. Moje to wysoko szło.
Te spadły teraz trochę właśnie.
Mira
jak odejdą dalej,
Niedobrze.
dostała też po szyjach, poszły do góry.
to też. Jak odejdą jeszcze dalej, to już też.
Już chuj, też po gołębiach będzie zaraz.
Ale nie, one jeszcze się kręcą.
Nie, z te starych to powracają. O, tam ktoś, jaka garstka wygoniona jest. Od dołu.
To zemlik. Zemlik.
Aha.
Ścina.
O, złapały.
Te co się ścięły?
No.
No. Złapały się jeszcze nie?
Złapały się. A, nie.
Już łapały.
Złapały się, ale nie złapały.
Ale tak, nie wiem,
Boczkiem.
Zemnik może zegnął.
15.
Zemnik, bo one tam się boją.
One po 15 ganiają.
Ale to przecież moje tak poszły, to też kurwa po kartce wyganiałem, ale ściągały tylko, tylko.
Przyszła.
No, zdjęcie mu. Ładnie.
Jest trochę murzynów, trochę jednak jeszcze przyszło. Ale garstkami się zbierają. Jeden murzynek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. I tu gdzieś garstka. O, tu jeszcze trzy przyszły gdzieś. Schodzą się tu powoli.
No i spancer nawet przyszedł. Ze 120, aby 70 jak na razie na godzinę 11. Z murzynów. Ale cały czas się jeszcze schodzą, także coś tam jeszcze dojdzie. Tak poszło, że ich aż widać prawie nie było, także i tak nie jest źle. A z tych drugich aby z 15 zginęło. No na dziś to wszystko.